Siema, tu Dogi, witam was w nowym odcinku z mojego serwera, czyli strangemc.pl i generalnie dzisiaj pomyślałem sobie, że nagram wam jakiegoś oszuścika. No i oszust, no moim zdaniem był mega fajny, ludzie, na których robiłem tego oszuścika, byli naprawdę mega bekowi moim zdaniem, więc warto odcineczek obejrzeć. Może całej gildii nie zabiłem, ale i tak myślę, że warto zobaczyć, jak generalnie wszystko się rozwinęło. Po tym filmie pomyślałem sobie, no bo na jednym z ostatnich filmów poprosiłem was o 1000 lajków i wtedy wam powiedziałem, że rozdam wtedy tego teksturpaka oraz rangę Kozak, czyli rangę za 100 zł na moim serwerze strangemc.pl, którego zresztą teraz jest, jak to widzicie, to jest czwarty dzień edycji. No jutro jest już piąty. Więc kurde, no zbliżamy się już do tygodnia edycja, ludzie nadal grają, jest mega fajnie. W ogóle też jutro o godzinie 18, czyli jest to, zaraz sprawdzę, bo czyli sobota godzina 18 jest odpalona przecena, minus 50% na wszystkie usługi, czyli na wszystkie jakieś rangi, case'y na serwerze, więc naprawdę myślę, że spoko. No i w sumie tyle, pamiętajcie, żeby tą łapkę zostawić, 1000 lajków równa się teksturpak, o którego prosicie już chyba od 3 tygodni jakoś, plus dodatkowo ranga za 100 zł na moim serwerze, więc naprawdę spoko. No i co? Widzimy się, zapraszam was do odcineczka.
Jeśli chcesz kupić tanio Minecrafta Premium, wystarczy, że wejdziesz na stronę taniminecraft.pl oraz z kodem DOGI1337 zakupisz premkę. Polecam.
Tak, na pewno, no, na pewno.
Dobra, wracam. Jakie oszusty?
Ej, mówisz kolegę?
Co wy gadacie o mnie?
Mówisz kolegę?
Ej, mówniesz kolegę, mówniesz kolegę? Na
Bloody.
A jaki ma nickname?
dole jest. Bloody Wither.
Siema,
User was moved to your
Dobra.
Bloody.
channel.
Siema.
Siema.
Siema!
Ło, moje uszy, zaraz ciszę sobie ciebie trochę.
Dogi!
Sorry, sorry.
To jest Dogi, elo.
Powiedz coś, Bloody.
Halo. Halo?
Dobra, tak sobie ciebie ściszę, bo tutaj twój mikrofon jest o wiele głośniejszy od twoich kolegów. Ej, mogę do waszej gildii?
Tak, tak.
Oczywiście.
Ej, bo generalnie to ten.
No, oszusta.
To jest mój serwer, nie? Ale ja miałem
No tak.
Serio?
taką gildię Dogi, prawda?
Ej, a dasz mi kozaka?
No.
Widziałem, widziałem.
A dasz mi elegant albo kozaka?
Ale ja ten, nie, bo jak serwer powiedział, że jak komuś dam jeszcze rangę, to mnie pobije.
A.
O nie.
Więc nie mogę dawać.
A dasz mi bloki złota?
Jakie bloki złota? Ja nie daję żadnej faworki, nubiusze.
A dasz case'y?
A po drugie ten.
Ty wyzywasz nas?
No, wyzywam graczy.
Nie, tak nie.
A co ty myślisz?
Właściciel wyzywa graczy.
No tak. Zaraz ja sobie ciebie w ogóle podgłośnię.
Nieładnie tak.
Kto tam mówił? Kuba czy kto? Powiedz coś.
Tak. Halo?
Ja sobie ciebie podgłośnię, hopie. Powiedz coś teraz.
Halo?
Dobra, bo kurde nie wiem, no mikrofon masz na jakiś minus 1000. Dobra, to weźcie mnie do gildii, zaproście.
Już zapraszam.
Zaproś go.
Ej, a jakie wy macie sety?
A my mamy 3, 2.
Jakie dobre, bo ja mam Prota 1, bo ja przed chwilą edycję zacząłem.
Dobra, ale ja jestem bez itemów, więc mnie nie bij. Ja jestem bez itemów, nie bij mnie. Tak, przed chwilą widziałem live'a.
Ja też właśnie. I mam VIPa. Mam VIPa, jestem bogaty.
Dobra, dołączyłem, o kurde, ale dobra gildia.
Piszemy GZ.
Gzy.
Ja pierdzielę, ale ja w jakiej ja dobrej gildii jestem, czekajcie, sprawdzę, bo mi...
SS. No, w najlepszej, chłopie.
Antywirus mi wyskoczył, weźcie mnie tego, nie stój.
Ja.
Jebaza, dobra.
Antywirus w naszej gildii.
Dawaj, dawaj.
Idę na bazę, ale jak wy mnie zabijacie, to wiecie, że macie banicję.
Nóżki, chłopaki.
Ta, no.
Nie no, co ty. Nie no, co ty.
Mam, no.
No, ja was banuję.
Ej, chłopaki, my nóżki mu robimy, nóżki, nóżki, nóżki.
Dawaj, no, dawaj, dawaj.
Nóżki, szybko.
Dobra,
Nóżki, dobra, nóżki.
Dawaj, dawaj, dawaj nogi, no, dawaj nogi, no.
spokojnie. Czemu mi się wyświetla, że ty gildii nie masz żadnej?
Mogę SS-a?
A nie, dobra, już masz.
O, mogę SS-a? Proszę cię.
Mogę
Ej,
Ja też chcę SS-a,
SS-a?
dajcie mi permisję.
proszę.
Daj mi SS-a, błagam
Też chcę SS-a.
Dajcie
cię.
Właśnie daj mu readera, daj
panel, to...
Dobra, już
mu
Ale nie,
daję.
readera.
to panela. To panel mi daj.
Już daję.
Daj mi panel.
Nie no, dam ci
Panel, no.
Fajne
Weź mi panel.
permisję.
mam rogi? Fajne rogi?
Robimy... Rogi?
Siema, masz. Ej,
Tak.
Ej,
może
Siema, siema, doki,
ale
SS-a?
siema.
weźcie...
Ej, chodź na zewnątrz i chodź SS-a.
Ej, nie, weźcie, załóżcie setę, bo mnie tak kusi, żeby was zabić.
Siema.
Weźcie,
Dobrze.
Dobrze, nie
załóżcie tę setę.
Dobrze,
zabijaj nas.
No
chodź SS-a, chodź SS-a.
Fajne.
ja też tak mam, ja też tak mam.
Fajne.
Dobra, ałaj, ałaj, moje
Fajne rogi?
Jako...
uszy, proszę tak...
Ale chodź SS-a.
Patrzcie, jakie ja mam delikatne uszy, o, patrz, patrzcie.
Ale chodź SS-a. Dobrze.
Czekaj, zobaczę, co masz w środku.
Ja nawet nie mam uszu, ja nawet nie mam uszu w tym
Ale
Nic nie masz w
skinie.
miód.
środku.
<laughs> Dobra, dawajcie SS-a, dawajcie.
<laughs> Pokażę ci tron.
No dawajcie, robimy.
Tron.
O, dobra, dobra, dobra.
Robimy czy nie?
Ja.
Na tronie, na tronie.
A macie tego? Macie efekty Polaki?
Nie.
Macie siłkę, ale wy nubiusze jesteście, dobra.
Mamy.
Ej, no chodź na tron, na tron, dogi.
A ja wy macie dezugn jakiś?
Patron.
Dogi, chodź na tron, Dogi, chodź na tron.
Mamy, ale mamy dla ciebie tron.
Dobra, czekaj ta.
Chodź, mamy dla ciebie tron. Chodź, mamy tron. Chodź, chodź,
Chodź, patrz, chodź za mną.
A fajnie wam się gra na tym serwisie komputerowym?
chodź tu. Chodź, mamy tron.
Najlepszy serwer.
Chodź.
Gdzie jest tron?
Tutaj, chodź.
Patrz, tu masz tron, no patrz, tu.
Tak, tylko sowki są.
Ja pierdzielę, dobra, to chodźcie tutaj i
Tutaj jest, tutaj,
Dawaj,
proszę ten.
tutaj, dogi, dogi.
tu masz lepszy, zobacz, tu masz lepszy, tu masz lepszy.
O, poka, poka, poka.
Masz lepszy.
Dobra, gdzie? Czemu wy tutaj macie w
Dawaj, tu masz.
To ja budowałem.
ogóle...
Tu, dogi, tutaj obok ciebie.
A. Dobra, a teraz masz mnie wachlować.
Tutaj.
Teraz masz mnie wachlować.
Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Ja ci będę masował stopy.
O ja.
Dobra, proszę mnie tutaj stópki masować.
Nogi.
Zaraz, ja biorę jedną rzecz, bo generalnie w sejfie mam pewną fajną rzecz, nie?
Bacon.
O!
O, case'y, case'y, zabijamy go.
Nie, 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 nie o to chodzi.
Czekaj, czekaj, zabijamy, zabijamy.
Wiecie, co to jest?
Co to jest voucher?
Nie wiem.
A wiecie na co?
Na kozaka?
Na eleganto.
Na admina.
Ja chcę.
Nie, to jest voucher na rangę SVIP. I
O, daj mi!
Ja chcę, ja chcę.
Daj.
Proszę, ja chcę!
teraz pytanie, czy chcecie tego SVIP-a?
Tak.
Tak, proszę, chcę.
Tak!
Ale jesteście pewni, tak?
Tak,
Tak.
Naprawdę.
chcemy.
Ale oddacie mi za tego SVIP-a nawet jedynki.
Ja ci dam gildię.
Tak.
Oddamy ci gildię.
Ja ci dam trójki.
Tak.
No bo wiecie, już i tak macie wybite, to tam gdzieś pewnie pozbieraliście sobie, nie?
Tak.
Dobra, to zróbmy tak.
Ta, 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 ta.
Chodźcie za mną, chodźcie za mną,
No.
No.
chodźcie za mną. Co wy tutaj w ogóle macie? A czemu wy w ogóle...
Ej, bo ty jesteś nieprzewidywalny, ja się boję.
To nic nie ma.
Czemu wy żadnego dezugnu nie macie?
No. Ja
Mamy na dole.
Co to jest?
na dwie minuty jestem oszustem będę.
Tam możesz wpaść i tam będziesz klepał typów, tak jak u ciebie na odcinkach.
Ja dupia, ale dobra gildia.
Weź
Ej, ale...
No bo my fani, my fani.
admin drop.
Ja nie wiem, czy wy nie jesteście za dobrzy.
Moje złoto!
A ja jestem Steve'olem.
Teraz mnie słychać? Ta, słychać mnie, dobra, okej, bo musiałem coś
Tak, słychać.
Jestem Steve'kiem.
sprawdzić.
Kurde, ale w ogóle to wam się fajnie gra na serwerze, jo?
No kozacko.
Weź nie bądź taki szybki.
No,
Dogi, dogi, czekaj.
No.
Jest ważna sprawa.
bo...
Ej, Bloody, a ej, Boże, ej, Dogi, a wybijesz mnie na YouTubie, wybijesz na mnie na YouTubie.
Dobra, ja nie wiem, wy siedzicie na jakimś... Nie, musi mi zapłacić.
A dasz mi amulet szybkości.
Wiesz ile mi zapłacił propsik za jeden odcinek z nim?
Ile?
No, ile no?
Ile?
Całe PKB roczne Polski.
O kurde.
O kurde.
O kur...
No to ty bogaty teraz.
No serio. No nie wiem, czy wiecie, ale on skamuje wszystkich i...
Jaki bogaty.
On był u nas na kanale.
Serio? Ale tutaj w ogóle na tym TeamSpeaku wbijają jacyś frajerzy cały czas, ten Maxo.
Tak, u nas każdy był. No właśnie.
A znacie tego Maxa?
A.
Tak, był
A wiecie co
Ej,
u nas.
on robi?
No, no.
Dogi, powiedzieć ci coś? Do nas wbijają cały czas właściciele i hidadmini i nam budują tutaj rzeczy jakieś fajne, bo dają case'y.
No, ej, chodź tu.
Serio?
I nam case'y dają,
I to, no,
Dogi, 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 dogi.
no. Toporek mamy.
i
Ej, to ja nie mogę być
Toporek.
to codziennie po 5 razy.
gorszy.
Ej, masz, masz.
Bo ja mam...
O, tak, nie możesz być nie.
Masz wiadro, dogi.
A zaraz, poczekajcie, bo wy chcecie tego SVP-a, tak?
Oddaj to wiadro.
No zróbmy tak, chodźcie za mną,
No.
No.
okej?
Oddaj mi moje wiadro!
Ja rzuciłem tobie.
Jak będę je walił.
Dobra, i teraz patrzcie na to.
Rzuciłem ci.
Dajcie mi
Czekaj, dogi.
Już daję.
dajcie mi permisję, downy.
Daj mu budować.
Już daję.
Daj mu panel.
Nie wyzywaj, dogi.
Nie wyzywać od downów.
Już możesz.
No ale ja myślałem, że wy macie zespół downa. Dobra, to sorry.
No.
Nie, my jesteśmy
Ej, nie bijcie, nie bijcie.
Dobra.
ułomni.
I teraz, no nie skopiuj tego.
Co ty robisz?
Co się dzieje?
To jakiś admin jest, troluje. Do bana go.
No jakiś frajer
Admin!
To Maxo, to Maxo jest, to Maxo na
głupi.
No,
100%.
Max, to zachowaj.
do bana go.
Dobra. I teraz
Na łeb go.
Ale piękne.
zadanie bojowe. Czekajcie, ja zniszczę to drewno.
No.
No.
I teraz... Nie.
Daj mu bana.
Jakie hajsy ma?
Zaraz się wkurzę. Dobra.
No.
Dobra, a więc wiecie, co macie zrobić?
A kiedy będzie odcinek?
Ja nie nagrywam na was żadnego odcinka.
A dobra, ja wiem, ja wiem.
Macie zrobić podwójną 360.
Dobrze.
Dobra, Ezy!
Dobra.
Ezy!
Zrobiłem.
Co?
Zrobiłem!
Zrobiłem!
Pierwszym.
Zrobiłem! Zrobiłem za
Nie.
Zrobiłem.
pierwszym!
Za pierwszym zrobiłem.
Zrobiłem!
Wy
Łatwo.
Dogi.
oszukujecie, jeszcze raz macie to zrobić.
No dobra.
XD.
Ale po kolei, po kolei, ja pierwszy, po kolei.
Dobra, po kolei, po kolei.
Po kolei, ja pierwszy.
No. Wy tego nie zrobicie,
Czekaj. To było przygotowanie.
A jak ja potrójną zrobiłem? Bo ty do mnie gada.
No wy tego nie
Teraz.
Dawaj.
zrobicie, no jesteście za słabi.
A kurde, dobra, dawaj, dawaj.
No dawaj teraz ty, Kuba, później ja.
Ezy.
Dobra, teraz ja.
<laughs>
No co?
No ty
Ej!
Nie, ja to prawie
Kto to zrobił?
walony!
zrobiłem! Ja to prawie zrobiłem!
Dogi!
Ej, no to jest niesprawiedliwe, ja to prawie zrobiłem.
On tak się wybił, jak Małysz.
No.
A, dobra,
Dogi.
No co wy
Dobra, robię to, robię to.
fajnie.
robicie? No co wy robicie?
Fajnie, fajnie.
No ja nic nie robię wam, no róbcie.
Ma, fajnie,
Dobra, weź do bana z nim.
Dobra, robię, robię, robię.
nie no dobra, dogi, we.
Zrobiłem, zrobiłem, widziałeś?
Dobra, Jumbusa, on oszukuje, on oszukuje.
Zrobiłem, zrobiłem. <laughs> Zrobiłem.
Nie no dobra, okej, zróbmy tak, bo ja generalnie i tak
No.
Ej, zrobiłem, zrobiłem!
nie mam...
Ktoś to widział?
Nie.
Ja, nie.
Ej, no teraz zrobiłem, ale w drugą stronę.
<laughs> Dobra, zaraz, okej. Dobra, z racji, że macie zbyt upośledzone palce, żeby robić taki dobry parkour,
Ja mam śliskie.
No.
to biegnijcie za mną, biegnijcie za mną, nie?
Oszust.
Ale mam upośledzone nogi.
Biegnijcie za mną. Biegnijcie za mną.
Biegać nie umiem.
Czekajcie, bo ja muszę zrobić jedną rzecz.
Kurde, ktoś mnie zaczepia ciągle.
O, jakieś upośledzenie z Rudy, a tam...
Dobra.
O kurde, wy tam Dezugn macie!
Weź się przesuń w lobby, bo nie mogę wejść do Dogiego.
Weź.
Weź tu z pcherę bacon, weź tu z pcherę bacon.
Admin daj case.
Weź tu z pcherę bacon.
No właśnie.
Sphere bacon?
Na wiejką, na wiejką.
Idziesz
Tak.
No.
kopać?
Ja wam nie dam sphere bacon, bo wy mi nawet permisji nie daliście do kurde... Czemu wy tutaj macie jakieś...
No daj mu faworytera.
Archie, daj mi!
No właśnie, daj mi V-lidera.
Ej! Archie, daj mi bloki!
No.
Bloki mi daj.
Dobra, już masz, już masz.
Złoto.
Dobra, okej.
Złoto mi daj, Archie.
Ej, a wy generalnie...
No masz tam przecież, wiesz gdzie jest złoto.
Mam do was jeszcze jedno pytanie.
Aha.
No jakie?
No.
Do której klasy chodzicie?
Siódma.
Siódma teraz.
Szóstej. Teraz szósta.
Czyli... I teraz proszę mi powiedzieć, ile macie lat.
13.
13.
No.
13 macie?
Tak, a ty?
Bloody ma 12 tylko.
Ja mam 12.
No, bo wiecie jaki jest problem?
Chyba 16.
Ty masz 17 albo 16. O nie,
Uwaga.
Nie.
on zrobił oszusta.
A ja coś powiem, ja coś powiem.
Problem jest taki, że ten serwer jest od 16 roku życia.
Dobra, ja klocka.
Ja wiedziałem.
Dobra, napierdzielam was.
Wezam. Dobra, Ezy.
Dobra.
Dogi S. Kto polizał?
Kto polizał? Kto polizał?
Aha, dobra.
O kurde, ja mam stack case'ów weku!
Tak!
O, dobra, Ezy!
Ja pierdzie...
Dawaj, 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 dawaj!
Będziemy mieć dwa staki?
Dobra, łatwo, łatwo. Jest dogi, jest dogi,
Nie, nie wierzę.
Łatwo!
Pozdrawiam odcinek.
jest dogi.
Łatwo!
Pozdro Odycy, pozdro Odycy.
Dogiego już.
Dobra, ora, ora! Gdzie jest?
Nogi ci zrobię.
Ora!
Dogi.
Dobra, mamy go, mamy go.
Dobra, dawaj, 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 dawaj!
Nie! Nie!
Mamy go, mamy go, mamy go.
Nogi.
Dobra.
Dobra, wypuszczamy go, wypuszczamy go.
Nie, nie wypuszczamy, nie wypuszczamy, nie.
Nie no, on cię ma zabić!
Bo nas zbanuje.
Robimy go, robimy go. Za co?
Dawaj, nogi, nogi, nogi!
Dobra, weźcie go bijcie.
Kurde, nie mogę.
No, on biorę case'y, dobra! Musimy go zabić!
Nie! Nie!
Poliżę!
Weźcie go bijcie, ja się muszę dobrać.
Liza, dobra? On ma triple klika.
Prawie polizałem.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go!
Jest!
Kurde!
Zabiłem! Zabiłem! Zabiłem!
Dobra,
Stack case'ów mam! Stack case'ów mam!
Easy, easy.
mam voucher na SVP.
Stack case'ów mam! Masz voucher?
Daj mi, proszę cię. A dobra, nie.
Ja
Niech Bloody weźmie.
No nie,
pierdzielę, przecież ta case jest
Pozdro Odycy,
dobra.
warta z 4 dychy.
pozdro, pozdro odcinek.
Ja pierdzielę.
Ej, voucher na ty case'y
Kurde.
Dobra, S.
teraz.
Co?
Dobra, otwórzcie to sobie, w nagrodę macie. Dobra.
Ja mam te case'y, ja mam te case'y, zostaw mnie.
Ale zostań z nami, Dogi, zostań, zostań.
Dobra.
Nie no, przepraszam, ale niestety muszę iść w dalszą
Nieładnie tak.
W dalszą podróż po
przygodę.
Robienie.
świecie.
No, boso przez świat.
O, szósty robić dalej. A kiedy będzie odcinek?
A mogę SS-a? Bo ja nie zrobiłem.
O, siłka dwójka, dzięki za siłkę dwójkę.
Kiedy będzie odcinek?
Dzisiaj o 20:30. Dobra.
Ej, mogę SS-a?
Dobra.
Będę.
Nie zasługujecie na SS-a, bo mnie zabiliście.
A ja już mam SS-a, więc pog.
Zapłacę ci.
Nie no dobra,
Ja też.
1000 ci.
chodźcie ten, na spawna, bo wy mnie zabijecie. Dobra, to ja już kończę odcinek.
Dobra.
A ile łapek mają wbić?
600 i będzie pelerynka
10 tysięcy.
10 tysięcy, no dobra.
ode mnie. Nie, 600 i pelerynka ode mnie.
Tak. Gdzie ty jesteś? A tam na dole, dobrze.
Dobra, nie, bo ogólnie na 1000 ja będę rozdawał takiego kozackiego teksturpaka, o którego cały czas się upominali.
To ja będę... Chcę.
Dobra, to ja już kończę odcinek, dawajcie na spawna i elo!
Tak, kurde, testy.